Cześć moi drodzy widzowie, zapraszam do drugiej części rankingu magii. Jeśli byliście już na pierwszej, to wiecie, dlaczego te ikonki się tutaj znajdują, czyli ta magia jest w tym miejscu, a nie w innym. Przejdźmy w takim razie do kolejnej magii. Będziemy tutaj oczywiście dokończać to wszystko. Jeśli moje filmy wam się podobają, zostawcie lajka, zostawcie suba. Dziękuję bardzo wszystkim moim wspierającym za wspieranie tego kanału. Jesteście mega, mam nadzieję, że wam się podoba ten kanał, ale jak wspieracie, to wydaje mi się, że się podoba, <laughs> więc oczywiście wspierający mają wcześniejszy dostęp do wszystkich moich filmów, robię oczywiście dosyć sporą górkę, więc jak komuś brakuje jakichś filmów, możecie już wspierać ten kanał od pięciu złotych miesięcznie. Wydaje mi się, że to nie gór-, niewygórowana cena, co się teraz za te pieniądze kupi, pięć złotych, w sumie pewnie nic. Dobrze, przejdźmy w takim razie do rankingu. Przechodzimy tutaj do drugiej części. Czyli mamy duże ła, domena, domena i tak dalej, i tak domena. No wiadomo, domen to jest najwięcej. Jeśli tutaj sobie zobaczymy, mamy duże ła, duże ła. Co oni tu mają w czarach? Mają fajne czary, oczywiście lubię ich czary, na przykład stopa Gorka, eksplozja na bardzo mocnych warunkach, bardzo mocny ten skill, dwadzieścia metrów uderzenia. Jedynie co trzeba uważać, trzeba uważać oczywiście na swoich jakby sojusznicze jednostki, no bo wtedy bardzo duży damage możemy sobie im zadać. Mamy też rozwalacz mózgu. To jest dosyć dobry czar, bo jest bardzo tani, e, też zasięg działania piętnaście metrów, więc jak dla mnie spory. No tutaj nie ma przebicia pancerza, więc na to musimy zwracać uwagę, że na te bardzo twarde jednostki dużo tam, dużo tym nie zrobimy po prostu. Wejrzenie Morka. E, czar dosyć fajny, dosyć mocny bym powiedział, dużo damage'a to nawet zadaje, ale to też trzeba gdzieś tam uważać na to. Nie ma takich jakby ogromnych, e, siły uderzenia tego też. Tutaj mamy z gowki, czyli mamy jakby takie zionięcie. Tu mamy bardzo dużo, jak widzicie, czarów do uderzenia. No trzy na trzy mamy. W sumie cztery na, na dwa, bo tutaj dwa wzmocnienia są. Te wzmocnienia są bardzo mocne, bo na przykład pięści Gorka dają magiczne ataki, obrona zwarciu, atak zwarciu. trzydzieści pięć sekund trwania długo na siedem many. Naprawdę fajnie wychodzi. Tu mamy bardzo fajne wzmocnienie ze względu tego, że mamy na wszystkie jednostki, bo to pięści Gorka mamy na jedną jednostkę, idziem mamy na wszystkie jednostki, więc to też warto zwracać na takie drobne rzeczy. <laughs> Drobne, <laughs> można lekko powiedzieć, że to są drobne, ale czasem one ratują życie. Więc tutaj jeśli chodzi o tą magię, ja osobiście mm, wydaje mi się, że do dobrej spokojnie mógłbym ich umieścić. Oni mają bardzo fajną tą magię, mocną tą magię i to się tym bardziej sprawdza. Jeśli patrzyliście, jak grałem Wurzagiem, e, no to wtedy dwadzieścia tur na poziomie oczywiście legendarnym, to wtedy widzieliście, że faktycznie zastosowanie tej magii jest bardzo duże. Bardzo dużo one zrobiło, nawet ze względu na krasnoludy, które mają odporność na magię. A właśnie tutaj musimy zwracać uwagę na te przebicie pancerza. No krasnoludy na przykład akurat mają dużo pancerza, więc dużo dostały, ale mogły oczywiście dostać więcej.
Kolejna tutaj jest domena niebios. Domena niebios. Ja osobiście lubię te czary, chociażby kometa, na przykład Kasa-, Kassandory, więc to jest bardzo mocne uderzenie. <laughs> Jak widzicie, obrażenia są ogromne. Zasięg działania też jest nie najgorszy, bo to dosyć duży ma ten rozprysk, więc to jest naprawdę spoko. E, trzynaście tak naprawdę many. Dużo, niedużo bym powiedział, nie jest to moim zdaniem dużo. Uderzenie wiatru to jest bardzo tani skill, nie ma takich jakichś powalających obrażeń, ale jest tani po prostu. Piorun Uranana to mamy fajny też ostrzał. Zdecydowanie fajny przeciwko właśnie jednostkom, które mają dużo pancerza. Na takie mocniejsze jednostki zdecydowanie warto tego używać. Oczywiście mały zasięg ob-, obszaru rażenia, ale to też jest sześć many, więc musimy zwracać też na to uwagę. No bo <clears throat> sześć many to nie jest dużo. Many można sporo wyciągnąć. Ta harmonia, mi się osobiście ona podoba, ale nie jest jakaś taka dla mnie, jestem zwolennikiem mega tej harmonii. Bardziej, że krótki czas działa na dwadzieścia dwie sekundy, e, na jedną jednostkę tylko to, to trochę słabo wychodzi. Ale na przykład klątwa nocnego wiatru to już jest fajne, bo to zdejmuje wszystkim, e, dookoła trzydzieści pięć, znaczy no, trzydzieści pięć metrów zasięgu i na wszystkich działa. To jest fajne i czas odnowienia jest bardzo szybki, bo trzydzieści osiem sekund, a dwadzieścia pięć sekund trzyma, więc to jest fajne. No i oczywiście łańcuch. Łańcuchem, jak ostatnio oglądaliście u mnie elfy, to skawenów zmiotło. To tym bardziej jest bardzo mocne, bo nie ma, jakby ma sto procent niwelacji pancerza, więc sto procent działa na pancerz, to naprawdę jest fajne, bardzo długi czas działania. Jedynie co, trzeba uważać, żeby tym piorunem samemu nie dostać, bo on sobie lata i lata, jak tam w miarę chce. Więc na to warto zwrócić uwagę, żeby nie zniszczyć sobie armii. E, czar bardzo fajny, moim zdaniem bardzo fajny naprawdę, bo cz-, koszt tej magii do tego, co on może zrobić, to jest naprawdę tani. Ten skill jest po prostu tani. I dla mnie ta magia niebios jest jedną z takich najmocniejszych magii w grze, bo jest po prostu bardzo mocnym. E, bardzo dużo się tego używa na przykład na elfach, bardzo dużo się tego używa nawet u jaszczurek. E, no to jest taka dosyć mocna magia. Tylko trzeba po prostu używać jej bardzo z głową. Tutaj na łańcuchu trzeba bardzo dużo uważać. Mm, kometa, jak to kometa, kometa jest po prostu mocna. Mm, no i to jest ostrzał, więc to też inaczej. Kolejna to jest domena śmierci. Domena śmierci dla mnie jest bardzo mocnym, e, bardzo mocną magią. Z wielu tak naprawdę powodów. Tutaj za cztery many mamy dyscyplinę, magiczne ataki, sieje terror, budzi strach. E, działa na jedną jednostkę, to słabe jest, ale to jest bardzo tani skill. Ale pijawka jest mega mocnym skillem, bardzo dużo damage'a zadaje, bardzo fajnie też wykańcza, e, bohaterów. To jest bardzo fajna rzecz, właśnie do, bardzo dobry czar dla bohater-, na bohaterów, gdzie rzadko się zdarza dobry czar na bohaterów. Tutaj akurat, e, w tych magiach mało jest takich dobrych czarów na bohaterów, więc na to warto też <laughs> zwrócić czasem uwagę.
Zagłada i mrok e, fajny, tylko że działa na jedną jednostkę, więc to już tak pół na pół. Ale rozkład duszy to jest mój czar, który ja uwielbiam używać. Jest to jeden z moich najciekawszych czarów, które się używa, bo bardzo dużo zdejmuje pancerza, podstawowa siła broni zdejmuje, więc takie mocniejsze jednostki automatycznie są bezużyteczne u przeciwnika. No i też dwadzieścia sekund czas działania. Nie jest źle, ale koszt many jest bardzo tani, bo to jest tylko osiem. No oczywiście ametystowe słońce to fajny czar, tylko też trzeba uważać, jak on sobie gdzieś tam wędruje, więc on wędruje, jak dobrze pamiętam, tam po swojemu, <laughs> więc, więc tutaj trzeba uważać, ale bardzo fajne przebicie pancerza jest i bardzo długi, długi czas działania. No to dwanaście, znaczy no jedenaście sekund to jest długo. Los Bunione to jest fajny skill, tylko moim zdaniem trochę drogi. Za drogi względem tego, co on gdzieś tam oferuje, choć czas działania jest spory. No jedno, całą taką mocniejszą jednostkę zdecydowanie zdąży to wykończyć. Eee, no ale kurde, dwadzieścia dwa many, no dla mnie trochę sporo. Mm, jeśli chodzi tutaj o ten ranking, to są, dużo jest tych czarów, które faktycznie mają bardzo mocnych, ale kurde, powiem wam, no nie wiem, nie wiem. <laughs> Trochę się waham, bo do najlepszych zdecydowanie za, tę, za tą pijawkę, za te zdjęcie pancerza, mm, to są naprawdę fajne czary. Dużo ich używałem i oczywiście ametystowe słońce. Trzy skille są naprawdę bardzo mocne. Mm, dam chyba ich, szczerze powiedziawszy, do najlepszej. E, no mam nadzieję, że nie pożałuję tego wyboru. Wydaje mi się, że zasługują na te miejsce. Tak jak mówię, to są trzy czary, które bardzo dużo dają. Widmo Mrocznego Rycerza też jest fajnym czarem na jakieś mocniejsze jednostki, żeby zrobić im magiczne ataki, też dobrze się to na pewno sprawdza. Zagłada i mrok, mm, fajny czas działania, e, bardzo tania mana, mm, tylko na jedną jednostkę, taką mocniejszą jednostkę jakbyśmy chcieli osłabić, fajnie to daje. Ten, ten Los Bione to wydaje mi się najgorszy czar z tych wszystkich, co tutaj akurat jest. A domena metalu, no powiem wam, że ja uwielbiam domenę metalu. Nie wiem czemu, ale mi się mega dobrze gra tą domeną metalu. Tym bardziej palące właśnie zagłady to <laughs> jak dla mnie to jest skill przegięcie. Jeden z najmocniejszych skillów początkowych, naprawdę jeden z najmocniejszych. On po prostu miażdży większość jednostek. E, Plaga rdzy, fajna, tylko to działa na jedną jednostkę, ale <laughs> bardzo długi czas działania. To dłużej działa niż się odnawia, więc to też rzadko jest spotykane. Błyszcząca opończa, bardzo dużo pancerza na jednostkę, plus sześćdziesiąt to jest dużo. Mm, Wir. No Wir, powiem wam szczerze, nie jest on aż taki zły, ale też nie jest moim zdaniem taki gdzieś tam topowy.
To jest też bardzo fajny czar, bo bardzo długo on działa, bo działa pięćdziesiąt sekund, ma bardzo duży zasięg, więc jak chcemy zdebufować jakieś jednostki, osłabić, bardzo je osłabić, to naprawdę dużo to daje. No i jeszcze mamy oczywiście obszarowe, bezpośrednie. Eee, czas działania jest może krótki, ale zasięg działania jest bardzo duży. Dla mnie domena metalu zdecydowanie zasługuje na klasę najlepszą. No tutaj nie ma co się nawet nad tym zastanawiać. Jak widzicie, to jest bardzo dużo magii w klasie najlepszej, ale to jest kwestia tego, że ta magia się bardzo dobrze sprawdza na tych frakcjach, które oczywiście operują tą magią, bo nie możemy się tylko opierać na samych czarach. Musimy też zwracać uwagę na to, czy ta magia jest dosyć dobrze dostosowana też do frakcji, która może oczywiście to używać. Akurat magię metalu bardzo dużo frakcji może używać, więc to jest też co innego. Ale to jest bardzo mocna dla mnie magia, tylko fajnie trzeba jej używać, ale jest bardzo fajna, mocna. Te palące zagłady dużo robią na samym początku, to jest bardzo mocna magia. <clears throat> Brakuje tutaj może takiego skilla jakiegoś na bohaterów, no bo jako tako mamy bardziej takie masówki, ale pod to zrobili po prostu tą magię. Kolejna to jest domena dziczy. E, dziczy jak to dziczy, no jak wiecie, no co, co używa domeny dziczy? No dzikusy, no. <laughs> No tak naprawdę nasi tutaj zwierzoludzie, tak. E, oni mają też fajne te czary, powiem szczerze. Jedynie co to mi się nie podoba przyzywanie Cygora, to jest dla mnie beznadziejny skill. Nie wiem, czy ktoś to używa, dla mnie to jest po prostu beznadzieja. Ale na przykład ten czar już robi co innego, nie? No bo plus ten do zwarcia minus pancerz na sojuszniczą jednostkę. Jak wrzucimy na naprawdę na fajną jednostkę, to to miażdży. Okropny przypływ jest mega fajnym skillem. Mm, znaczy no mega fajnym. No fajny zasięg działania, bo piętnaście metrów za dziewięć many nie jest źle. Donośny ryk, zionięcie, no tak pół na pół bym powiedział. Mm, to jest bardzo też fajny, dobry czar. Tylko też działa na jedną jednostkę. Tu mamy właśnie problem, że w większości działa to wszystko na jedną jednostkę. Jedynie te zaklęte zdrajcy, to jest fajny czar, bo działa na wszystkie jednostki w zasięgu. Więc ja osobiście <clears throat> umieściłbym chyba tą klasę gdzieś tak w okolicach dobrej. Chociażby za te, ten czar, bo to jest bardzo tani czar, bardzo fajny czar. No zadaje obrażenia walczącym, no to jest trochę takie też na, na duży plus. Okropny przypływ, fajnie się sprawdza ten wybuch. No zdrajcy to jest mega mocny skill, bardzo w miarę tani skill. No i ta opończa jest fajna, naprawdę jest bardzo mocna. Za, za to powiedzmy możemy spokojnie to wrzucić. Domena życia. No domena życia to wiadomo, to jest bardziej taka magia do obrony, do takiego wsparcia.
Jak widzicie, mamy właśnie odporność fizyczną, leczenie, odbicie pocisków, leczenie, obrażenia wirowe. Eee, fajne obrażenia wirowe, bo działa tak naprawdę na wszystkie jednostki. Eee, na ziemi oczywiście, więc też zwracajmy na to uwagę. Długi czas działania, bo tutaj jest też piętnaście metrów, bardzo długi zasięg, bo dwadzieścia metrów, to też jest fajne. dwadzieścia many, no trochę sporo, ale jako taka sama magia, wydaje mi się, że moglibyśmy ją raczej umieścić w takiej klasie. No zastanawiam się troszkę nad tym, nad tym magią życia. Eee, hmm. Moglibyśmy ją, szczerze powiedziawszy, chyba w takiej, ja bym chyba do średniej to uderzał. Ona ma dużo plusów, bo te leczenia są fajne. Leczenia naprawdę są fajne. Choć tutaj mamy czas długi, bardzo długi leczenia, tylko że to jest też na jedną jednostkę. Tutaj mamy na przykład na cztery jednostki. E, no i teraz pytanie, no co, co zrobić trochę z tą magią? <clears throat> Bo ta odporność fizyczna też na jedno działa, więc szczerze mamy tu tylko wir i leczenia. To są takie dobre skille, a reszta to moim zdaniem jest raczej nieużyteczna, tego się raczej nie używa. Więc tutaj mam takie trochę wahania, ale chyba zostawię tak, jak zostawiłem w klasie średniej. Kolejna magia, magia mrocznej magii, czyli tutaj mroczne elfy, jakby nie patrzeć. Mm. Czary, no tak, no potęga mroku taka sobie, to nie jest jakiś mega bardzo mocny skill. Mroźny podmuch, mroźny podmuch jest akurat spoko, bardzo fajny skill, ja osobiście lubię ten skill. Słowo bólu, obniżenie właśnie tych wszystkich wartości, no, ale znowu wicher ostrzy, no to jest przepotężny skill, no tutaj nie ma <laughs> co o tym mówić, jest to mega mocny skill. Mamy tutaj też skill z leczeniem i obrażenia na sekundę, więc to jest bardzo fajna mieszanka zaklęcia. Duży też oczywiście zasięg działania, ale działa tak naprawdę na wrogów wszystkich, więc no duży plus. No i to jest bardzo fajny skill, ten ostrzałowy, bardzo mocny skill, bardzo duży właśnie zasięg też oczywiście tego skilla. Więc szczerze powiedziawszy, kurczę, no nie wiem, powiem wam, że no tutaj jest też jakby taki wybuch, więc to też jest fajny skill. No na pewno za ten wicher, za te ostrza, za ten podmuch, to za te cztery tutaj skille jest zdecydowanie duży plus, naprawdę spory plus. Ja nawet bym się zastanawiał, czy ich nie wrzucić do tej klasy najlepszej trochę. Ale tam, kurde, no droga też jest ta, drogie są te skille, więc zostawiamy w klasie dobrej. Wydaje mi się, że to tak najbardziej uczciwe. Kolejne mamy zaklęcia znowu z kawenów. O, tutaj takie właśnie morowe, takie zaklęcia właśnie zarazy.
Co my tutaj oczywiście mamy? Mamy oczywiście jak to zaraza, czyli trucizna, tak? Truciznę, tutaj mamy strzelanie, więc też dosyć fajnie zdjęcie. Wiednięcie, czyli zdjęcie pancerza wszystkim jednostkom. Pamiętajcie, wszystkim i czas trwania pięćdziesiąt sekund za sześć many. No naprawdę fajna robota. Fala szkodników to tak bym powiedział pół na pół, choć oni się fajnie nawet sprawdzają, żeby właśnie strzelców zablokować i dosyć mocno tam leją. E, tu jest fajny wir, bo długi czas trwania tego wiru. dwadzieścia sekund na wir, który ma sto procent tego, no moim zdaniem spoko. E, tylko tutaj jeszcze mamy morowe narodziny. Przyzywam mnichów zarazy. Mnichy zarazy, nie najgorsze jednostki, e, mogą dużo namieszać. Na pewno duży plus za te zdjęcie pancerza, za zarazę, za na przykład ten brud, e, bo to jest, działa na wszystkie jednostki, więc to jest naprawdę duża zaleta. Bo jak działa tylko na przykład na jednej jednostki, no to już to wygląda gorzej, zdecydowanie gorzej. Ja sądzę, że możemy spokojnie umieścić ich w klasie takiej dobrej. Do najlepszych chyba nie dałbym tego, ale taka dobra to faktycznie, faktycznie jest dobra. <laughs> Teraz przechodzimy do domeny Nehekary, czyli królowie grobowców. Ehm, tutaj z tej magii ostatnio się gdzieś tam więcej przyjrzałem. Mm, przyglądałem się troszkę tej magii. I szczerze stwierdzam, nie jest to O P magia, nie jest mocną magią. Mamy na przykład tak naprawdę, co tu mamy? Mamy tak naprawdę wir e, masowy i oczywiście obniżenie wartości masowe, ale tak samo w sobie, powiem szczerze, szału większego nie widziałem. Mm. Wir na pewno jest dużym plusem, że jest długi, bo dwadzieścia siedem sekund to jest sporo. Um, Mana jedenaście, to też nie jest źle, naprawdę to jest duża zaleta. Tutaj mamy oczywiście wzmacnianie jednostek i oczywiście tutaj zadanie obrażeń jednostkom, ale nie jest to dla mnie moim zdaniem dobra magia. Moim zdaniem to jest taka magia na klasie średniej albo słabej nawet. Nie wiem, czy mogę wrzucić ich do właśnie tej złej. Co tam było? Zła tam była, tak? Słaba. No, trochę szkoda, żeby ich wrzucać do słabej, bo mają chociażby faktycznie ten wir i te klątwy, ale kurde, no brakuje mi tutaj zdecydowanie mocnych skilli. Mm, bardzo jakichś takich większych osłabień za na, na wcześniejszym etapie, więc jak dla mnie no niestety słabo. Wybawienie Itza to jest bardzo szybki temat. Jest to skill, który ma, znaczy jest to taka powiedzmy magia, która mamy trzy aż czary, więc nie jest to dużo. Plus jest taki, że mamy większe jakby obrażenia, większy też pancerz uderzenia, więcej many kosztuje Ale też ma większy promień działania, bo dwadzieścia pięć metrów maksymalnie na poziomie trzecim. Moim zdaniem przepotężna magia, bardzo dobra magia, tylko to jest magia całkowicie do, jak widzicie, do uderzenia, ale to uderzenie jest ogromne i to na przykład jest bardzo duża zaleta, ale też oczywiście ta magia nie jest tania, więc jak dla mnie zdecydowanie możemy dać do klasy dobrej. No najlepszej chyba nie, no bo tak naprawdę mamy tylko trzy skille do uderzenia. No i nic więcej. Kolejna magia to jest domena Hashuta, czyli krasnoludy chaosu. Mm, osobiście piekielny młot jest takim bardzo topowym zaklęciem, bardzo mocnym, powiedziałbym, <laughs> zaklęciem, bo robi duży damage. To jest naprawdę spoko. Burza popiołów, no podatność na ogień. To to jest dosyć fajne, żeby zrobić dobry ostrzał, czy zwiększyć sobie obrażenia od właśnie ognia. Dużo jednostek oczywiście u krasnoludów chaosu ma obrażenia płonące, więc to też jest duża zaleta. Ściąganie prędkości, moim zdaniem na duży plus, bo możemy dużo na artylerii działać w późniejszym etapie. Płomienie Asgo Horocha to jest przepotężny ostrzał, jeden z takich mocniejszych, fajniejszych ostrzałów. E, no bo tam ta lawa się wszędzie gdzieś rozpryskuje, więc to jest fajne. Mm, mroczne poddaństwo, no to bym tak średnio powiedział. Faląca furia też taka sobie, nie jest to chyba aż takie topowe. Choć właśnie to, jak się tam kręci, to jest fajne, bo tam dosyć dużo damage'a może też to zadać. Ale jakbym to ocenił? No szczerze oceniłbym to takie chyba średniej jakości. No do dobrej jak dla mnie nie sprawdzało się to. Krasnoludy Chaosów jakoś nie wiem, jak, czy ja źle grałem czy coś, ale jakoś tak słabo z tą maną stali, więc tutaj był duży problem. E, ale to mógł być kwestia mojego problemu. Ale jakoś te czary też do mnie bardzo nie przemawiają, więc zostawimy po prostu tutaj. I to będzie moim zdaniem tak bardzo uczciwie względem ich. Kolejny mamy tutaj do, tą właśnie domenę Tzeentcha. No Tzeentch to ma przecholernie mocne ataki. Znaczy czary, no. Są tutaj czary naprawdę mocne. Mm, na przykład mamy tutaj błękitny ogień, to jest bardzo mocny czar. Fajnie on się sprawdza na te jednostki. Miażdży właśnie po całej tej linii. Jak dla mnie ten czar lepszy niż ten purpurowy ogień. Em, kolejną tutaj mamy właśnie zdradę. To działa na wszystkie jednostki, minus szesnaście dyscypliny. To jest naprawdę dużo na poziomie legendarnym. szesnaście dyscypliny robi ogromną różnicę. Tutaj mamy oczywiście właśnie wydarcie magii, czyli zabranie magii, więc to jest fajne. Ognista burza, no ognista burza, no co mogę wam powiedzieć? E, jeśli używaliście chociaż raz tego czaru, wiecie, że ten czar po prostu jest przepotężny. E, czas trwania tego czaru, no bardzo długo, bardzo mocny czar. Tak samo piekielne wrota, no to jest jak moim zdaniem jeden z najmocniejszych wirów w grze.
bo on ma te obrażenia bardzo duże i bardzo duży ten zasięg jest. I on naprawdę mega kozacko się sp- sprawdza i jest właśnie nieruchomym obszarem, więc to jest duża zaleta. Jak mogliście zobaczyć, jak grałem z Tzeentchem, użyłem tego czaru, to faktycznie zmiażdżyło to ogrom jednostek. Więc jak zdecydowanie, no tutaj są fajne czary. Ta mana jest nawet nie najgorzej rozrzucona. Tutaj bym mógł się zastanawiać, że no te piekielne wrota robią na przykład <laughs> ogromną różnicę, więc za piekielne wrota chociażby wylądują w najlepszych, bo ja bardzo dużo polegam na wirach. Wirami mi się bardzo dużo dobrze gra, bardzo dużo tego używam, bardzo dużo używam właśnie usunięcia na przykład jakichś pancerzy, jakieś spowolnienie, no wszystko zależne od frakcji, zależne od sytuacji i na tym najwięcej można ugrać niż na wzmacnianiu na przykład jednostek. Ja wolę osłabiać przeciwnika niż wzmacniać swoich, no chyba że jest faktycznie taka potrzeba, no to wtedy co innego. Kolejna domena Wielkiej Paszczy. No domena Wielkiej Paszczy rzadko używane. No oczywiście mają to tylko ogry, tutaj nie ma jakby innej możliwości. Moim zdaniem spoko tutaj jest trochę tych zaklęć, bo chociażby właśnie ten łamnik gnat jest mocnym zaklęciem. Mm, promień jest trochę mały, to jest trochę słabe, ale uderzenie jest dosyć mocne. Paszcza, paszcza jest fajnym zaklęciem, drogie, ale bardzo duży właśnie, ogromny obszar tego wybuchu. Naprawdę jest ogromny obszar. Pożeracz byków, czyli wzmocnienie naszych jednostek. Tylko tu mamy wzmocnienie niestety, nie licząc tego wzmocnienia, no to te wzmocnienia są tylko na jedną jednostkę, więc tu jest trochę słabo. Łamnik gnat jest średnim skillem. Mocnym, jeśli faktycznie mamy jakąś mocną jednostkę i chcemy po prostu tylko tą jedną jednostkę zeliminować, więc to jest spoko. Łamacz zębów i paszcza to są takie skille od nich topowe, naprawdę fajnie się sprawdzają, bo odporność na ostrzał, pamiętajmy, że ogry w większości walczą pierwszymi potworami, czyli ogrami, e, więc to na przykład dużo nam się przydaje, więc no tam pancerz też im się oczywiście przyda, więc musimy też na to zwrócić uwagę. Jak dla mnie raczej tutaj średnie, bo mamy tak naprawdę dwa dobre skille, a reszta to jest taki raczej bym powiedział szrot, nie nadają się te skille za bardzo do niczego ciekawego. Kolejne mamy domenę nawałnicy, czyli Kislev, tylko w drugiej odsłonie, bo mamy domenę lodu i mamy domenę jakby nawałnicy, to jest wszystko kislewowe, więc to jest naprawdę spoko. E, tu mamy trochę czary na zasadzie właśnie gradobicie, przepotężny skill, no po prostu miazga. <laughs> Skrzydło szybkości, czyli zwiększenie szybkości, no tutaj szczerze powiedziawszy, mm, no taki sobie ten czar. Nie widzę przy Kislewie aż takiej dużej jakby różnicy, żeby używać tego czaru. Premia do szarży spoko, jakby się nie niedźwiedziami co chwilę atakowali, to to naprawdę spoko. Kąsący wiatr, kąsający są, przepraszam, <laughs> kąsający wiatr. E, fajny zasięg, e, fajne jakby obrażenia.
Mm, dwanaście many, no powiedzmy. Jastrzębie miski, kolejny wir. Tu mamy, jak widzicie, cztery aż uderzenia. Zamieć na przykład z przepotężnym zaklęciem, bo jeszcze tak naprawdę odmrożenie robi na trzydzieści, e, minus trzydzieści prędkości, dziesięć sekund trwania. Ta zamieć naprawdę jest fajna, mocna. Mm, porównując na przykład taką domenę lodu, tu mamy właśnie te serce zimy przepotężne, tylko też jest droższe w użyciu, więc szczerze powiedziawszy, ja osobiście lubiłem tą, bo ta gradobicie, ten za, ta zamieć, to są takie topowe u nich zaklęcia i one naprawdę robią ogromną różnicę, robotę. I tak samo na przykład te wiatry, które tutaj, wiatry, wiry, no jest tego sporo i tutaj te zaklęcia faktycznie możemy używać, więc zdecydowanie możemy umieścić ich w tej klasie najlepszej. Jak widzicie, w klasie najlepszej nie ma tylko trzech, czterech magii, jest więcej tych magii, bo ja to tak naprawdę z własnego doświadczenia e, używam. Wiadomo, że tych wszystkich zaklęć nie znam na pamięć, nie ma raczej osoby, która zna wszystkie zaklęcia z e, każdej domeny i pamięta co statystykę do, do każdego po prostu grosza, jak to się mówi. Więc ja też chciałem poprowadzić w takiej zasadzie właśnie ten ranking, żeby tu wszystko było wyjaśnione, dlaczego takie decyzje, a nie inne. E, bo ja większość tych czarów zaklęć znam, więc tylko po prostu czasem trzeba sobie to też przypomnieć, porównać i zrobić po prostu to rzetelnie. Em, Tutaj przechodzimy do domeny Yang. Domena Yang dosyć sporo stosowana przez graczy. Fajna domena, bo mamy na przykład odporności za cztery many, cztery many, czterdzieści cztery procent, to jest fajne. Oddech smoka fajnie się sprawdza, ja osobiście używałem, używam. Bardzo fajny skill, bardzo tani skill. Ściana wiatru ognia. No powiem wam tak, to jest fajne, bo to się przesuwa gdzieś tam do przodu. Mm, nie, przesuwający się do przodu obszar, a nie, do przodu. No właśnie, to jest bardzo fajny skill, bardzo długi czas działania, bo aż dwadzieścia trzy sekundy, długość trzydzieści metrów, no jest to naprawdę fajny skill. Bardzo tani. Jak widzicie tutaj trzy skille i tylko po sześć many. Kolejny skill to jest podstawa kamiennej ziemi, też wpływa na wszystkich sojuszników, masa plus dyscyplina, no bardzo fajna magia. Dodatkowo mamy wzmocnienie naszych jednostek, czyli bardzo dużo nasyceń, tylko to działa na jedną jednostkę, więc to już jest trochę słabsze. I gwiazdozbiór smoka. Mm, szczerze, bardzo fajna eksplozja, dwadzieścia metrów działania, mana też nawet nie najgorsza, bo piętnaście many to nie jest dużo. I jak dla mnie ta magia zdecydowanie zasługuje na jedną z najlepszych magii, bo bardzo jest tania magia, bardzo fajne są te magie, te użycia, chociażby te dwa skille w większości można te zaklęcia używać. No ta masa to bym powiedział, że też nawet nie najgorsza, bo ta dyscyplina i świetna obrona przed szarżą to jest na przykład ogromna zaleta. Ta masa też się przyda, bo masa się przyda właśnie na szarżę i daje, działa to na wszystkie jednostki, a zasięg jest trzydzieści pięć metrów, więc pamiętajcie, że to jest sporo.
A kolejną tutaj jeszcze magią, która nam została, jest to kataklizm. To jest magia, którą mamy unikatową, taką, nie da się mieć tego w każdej frakcji, więc tutaj musimy na to też <laughs> zwracać uwagę. Ale czary tutaj są przekozackie, jak widzicie, są bardzo mocne, zasięg jest całkowity, więc znaczy no w sumie to działa i tak na jednego sojusznika, ale sam fakt. Na przykład złota kula Gehenny jest, o Jezu, i jeszcze lepiej. No ma obrażenia ogromne, <laughs> ma tak naprawdę przybicie ogromne, czas trwania dziesięć, no naprawdę fajne tu są czary, bardzo mocne te czary. Tylko że tak jak mówię, no to jest na przykład fajny czar, że niweluje na przykład te atrybuty przeciwnika. <laughs> Ale no szczerze powiedziawszy, gdzie my możemy rzucić kataklizm? No to jest najmocniejsza prawie magia, jakby nie patrzeć, bo to jest taka bardzo zmasowana magia. I to możemy tylko wrzucić tak naprawdę do najlepszej. Tylko tak jak mówię, to też jest kwestia tego, że to jest wybrana, tak? Tego nie każdy może mieć. Więc mam nadzieję, że to tak dosyć rzetelnie wam tutaj przeprowadziłem. To są oczywiście moje wybory, możecie się z tym oczywiście nie zgadzać, nawet lepiej jak się nie będziecie zgadzać, tylko prosiłbym o, o argumenty do tego, z czym się na przykład nie zgadzacie, bo takie pisanie na przykład, że ten ranking jest do dupy czy coś, to wydaje mi się, że to jest bez sensu, e, trochę się wtedy osoby poniżają, no ale ja wiadomo, każdy lubi co innego, <laughs> więc proszę oczywiście o komentarze, proszę też o jakieś lajki, subiki i oczywiście wspieranie tego kanału, jeśli wam się oczywiście podoba, bo dzięki wam, osobom wspierającym, ten kanał się rozwija i ta seria się wszystkiego będzie ciągła i będzie się rozwijała, będą coraz ciekawsze te tematy, coraz lepsze też filmy oczywiście będę robił. Więc to wszystko dzięki wam oczywiście wspierającym i osobom, co subskrybują ten kanał i aktywnie działają na tej społeczności na tym kanale. Więc bardzo wam wszystkim za to dziękuję, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do kolejnych odcinków serii. Cześć!